Celem tego materiału jest przedstawienie wam, dlaczego tak niepozorny i wręcz jakby się mogło wydawać niepotrzebny serial, który dotyczy odległych początków historii Batmana, jest tak naprawdę świetnym wprowadzeniem do świata Nietoperza i zarazem może być swoistą gratką dla fanów DC, bo stwierdziłem, że jeśli jakiś czas temu przekonałem sceptycznie nastawionych znajomych do sprawdzenia tej produkcji, a teraz są mi tak naprawdę bardzo za to wdzięczni i twierdzą, że jest to naprawdę ukryta perełka w repertuarze DC, to może i wam przedstawię, dlaczego moim zdaniem warto poświęcić czas tej produkcji w gronie dziesiątków innych seriali. Przedstawię wam, dlaczego warto obejrzeć Gotham w tym swoistym podcaście lub materiale po prostu. <clears throat> Pierwszy z 5 sezonów, które wyszły, został wyemitowany bodajże w 2014 roku, więc niedługo po wielkim boomie na trylogię Nolana,
I don't understand how Gotham works.
Not talking about this direction line Thomas and Martha Wayne is in jail.
lecz dalej przed tą wizją Zacka Snydera, co skutkowało stylistyką i tonem bardzo zbliżonym do tego znanego z chociażby filmu Batman Początek.
What? Not even person I could have to go through to get a pardon that.
Sam zacząłem oglądać sezon drugi dopiero, gdy już wystartował.
Ever since the Waynes were killed, the city has gone crazy.
Pierwszy jakoś mi umknął, mimo że wtedy chłonąłem wszystko związane z gatunkiem superhero, a szczególnie od DC. Wizja serialu opartego wokół postaci Batmana, jednak bez owego nietoperza na pierwszym planie, no niby mieliśmy Bruce'a, tak, ale nie było tego naprawdę Batmana. I jakoś mi się wydawała taka nieciekawa i nudna. I było tak przez większość czasu, aż dotarłem do drugiego sezonu, który był moim zdaniem przełomowy dla tego serialu. Warner Bros. Wyłożyło wszystkie karty na stół i liczyło, że się uda. I że jak możecie się domyślić, uważam, że się udało. Chociaż zacznijmy od początku, czyli od pierwszego sezonu. Pierwszy sezon próbował wpisać się w stylistykę znaną z trylogii Nolana. Udawał, że jakimś sposobem jest prequelem do Batman Begins.
I'm gonna do what's right. You're gonna irritate me. I need you to get out right now.
Jest to zrozumiałe, bo filmy Christophera cieszyły się bardzo dużą popularnością i jest tak do dziś.
Hello, everyone. My name is Victor Zsasz.
Wyszedł z tego kryminalno-gangsterski mashup z batmanowskim tłem, wojny gangów między Maronim a Carminem Falconem, początki Pingwina u boku Fish Mooney, z której prawie nie znacie pewnie lub jest wymyślona na potrzeby serialu, oraz próba odnalezienia się w Gotham przez młodego Gordona to kilka wątków z pierwszego sezonu.
I'm here for Jim Gordon. There are 50 cops in here. Try something.
Nie wspomniałem też o Bruce'ie, nie bez przyczyny, przez jego wiek twórcom ciężko było coś dobrać do niego, ale
You're part of a great endeavor, the great cleansing.
wydawało się to wiarygodne, ponieważ wydawało się to dobrym rozwiązaniem, ponieważ jest sobie tam w tle za Gordonem i przestępczym świadkiem Gotham.
Monsters are coming, Mr. Mayor. Monsters. Will cleanse the city.
Głównym protagonistą nie jest Bruce, a James Gordon, który rozpoczyna pracę w GCPD i który dopiero poznaje młodego Wayne'a.
Fire. Fire.
<clears throat> Tuż po zamordowaniu jego rodziców. I przysięga, że odnajdzie zabójcę. I to jest taki główny wątek relacji między Gordonem a Bruce'em. Złoczyńcy, których znamy, są jeszcze daleko od komiksowych czy też na przykład growych odpowiedników. Każdy z nich dopiero będzie stawiał kroki w tym kierunku. Jest to jednocześnie zaleta, jak i wada. Przez wybranie takiego wczesnego okresu z historii tych postaci nic przez dosyć długi czas super ciekawego się z nimi jeszcze nie dzieje i wszystko toczy się tak w bardzo powolnym tempie. Ale jest to jednocześnie dobre, ponieważ gdy dochodzi już do jakiegoś przełomowego momentu, wiemy, co do tego doprowadziło, dlaczego tak się bohater zachował oraz niejednokrotnie będziemy za nim stać.
You're going to find my parents' killers.
No i później drugi sezon dostał zielone światło.
You're going to fight for justice. Clean up the GCPD.
Nadeszła zmiana, potrzebny krok w stronę stojącej na własnych nogach historii, która już nie będzie stała w cieniu
Surely sometimes the right
I'm gonna count to three.
trylogii Nolana, tak?
One.
Sezon drugi, w przeciwieństwie do pierwszego, nie boi się próbować, nie boi się zmieniać głównego statusu quo bohaterów, który został nakreślony przez lata obecności w popkulturze.
Some men are just not meant to be pals.
Nie jest już tak zachowawczy jak pierwszy, przez co może rozwinąć skrzydła. Wydaje się w tym momencie, że twórcy wiedzą, w którą stronę chcą brnąć, a Warner Bros.
Did a bad thing.
Im o dziwo na to pozwala. Robi się szalenie. Dochodzi wiele nowych postaci, wątków.
I want you to prove to me that our friendship is the real one.
Postacie takie jak Pingwin czy Riddler dostają większego kopa w stronę tych odpowiedników, których znamy.
Based on trust and
Wszystko zaczyna pachnieć takim komiksowym klimatem.
I think fun.
Jest to wszystko fajnie spięte i trzymające poziom aż do samego końca, przy czym przy piątym sezonie troszkę to słabnie, ale ogólnie jest cały czas tylko lepiej, lepiej. Ten drugi, trzeci, czwarty to jest taki pik serialu, szczyt, jaki osiąga ten serial. I mógłbym się rozgadać na temat każdego sezonu dłużej, ale nie ma potrzeby, bo zdaniem wielu jest to, co w drugim sezonie, tylko więcej o dziwo, tak jak mówię, trzymające poziom aż do piątego sezonu.
Because we
Dzięki pierwszemu sezonowi, który był wolniejszy i taki bardziej bezpieczny, jesteśmy w stanie dostrzec tę zmianę i docenić Gotham jeszcze bardziej. I uważam, że najważniejszym atutem, jakim jest schemat, taki schemat serialu, który rewelacyjnie się sprawdza i eliminuje problemy serialów takich jak stacji jak CW, czyli na przykład Flash czy Arrow. <clears throat> Jest coś takiego, że dostajemy wątek fabularny, który jest głównym motywem odcinka. Rozłożony jest on na na przykład 2 do 4 odcinków. Podobnie jak w komiksach, taki story arc tak zwany. Dzięki temu postacie idą dalej naprzód, brak tutaj pustych takich zapychaczy, jak właśnie w większości seriali typu Arrow czy Flash. Ogólnie w seriali powyżej liczbie odcinków powyżej 10 to bardzo częstym jest zjawiskiem, że mamy takie zapychacze.
Mamy dzięki temu historię skondensowane na kilku odcinkach i później przechodzimy do następnego story arku i tak dalej. Następnie te wątki przeplatają się między nimi. Na przykład dostajemy 3 odcinki ze skupieniem na postaci, nie wiem, Mad Hattera, a później przechodzimy hipotetycznie do Riddlera, gdzie w kolejnym, tym trzecim story arku mamy połączenie Riddlera i Mad Hattera i te wątki, to wszystko się fajnie zaplata i się to naprawdę super ogląda.
You know when this place was built? Over 100 years ago. Can you imagine how many perps have been booked in here since that time? All the murderers, rapists, thieves, locked up.
Jest to świetny zabieg, który się sprawdza w komiksach, jak i tutaj.
Don't make them like this anymore. Strong, sturdy.
Inne stacje mają po 20 parę odcinków na sezon.
And yet,
Rozłożyłyby taki wątek fabularny na te 20 odcinków, przez co wychodzi takie lanie, jeśli rozłożą taki wątek fabularny na co tutaj mamy w 4 odcinkach, oni tam by rozłożyli na te 20.
just days ago, escaped convict just strolls in here into our house, our house. And learns you're a commissioner.
Przez to mamy to właśnie te puste odcinki, takie lanie wody tak zwane.
And 9 of your fellow convicts. I wasn't even here when she.
Historia na odcinek i tylko koniec. Hint, wiecie, taka zapowiedź do kolejnego odcinka i tak trochę do głównego wątku.
Are you all ashamed? I hope so. Anyone is here that's not ashamed and angry should resign right now.
Tutaj nie ma czegoś takiego. Jest to moim zdaniem właśnie największy atut Gotham, że nie ma takich niepotrzebnych odcinków, nie ma tego systemu, że mamy tylko na koniec taki główny wątek i wiecie, i tylko dopiero ruszymy go pod koniec sezonu.
Some of you are lying to yourselves. I've got your files here. I've read them all.
Jest tak jak mówię, jest coś podobnego na styl komiksów.
Step forward if you hear your name called. Pollard, Guthrie, Colson, Dowler, Brooks, Moranis, Hightower.
Dochodzi do tego zróżnicowanie wątków, postaci i zmagań, z jakimi się będą musieli mierzyć. Co chwilę dostajemy coś nowego i opartego na czymś, co już gdzieś widzieliśmy w komiksach, grach czy filmach, lecz wiecie, zmienione na i stylistykę Gotham i swój kierunek, jaki obiera ten serial.
You are ashamed? You have no shame. You're not police. You're low-life criminals.
Na koniec można by dodać jeszcze, jak ładnie to wygląda. Stwierdziłbym, że nazwanie stylistyki ponadczasową jest odpowiednie, ponieważ jest to połączenie takiego burtonowskiego gotyku lat 80. i może nawet trochę współczesnych. Przez to serial się nie zestarzeje tak szybko, bo nie wiadomo za bardzo, w którym dokładnie okresie ma miejsce ta akcja, tak? I nie ma na przykład odniesień do obecnych trendów czy coś takiego i przez to jest ten serial ponadczasowy dzięki właśnie swojej stylistyce, dzięki planowi, zdjęciom i tak dalej. Jest naprawdę super. Mógłbym chyba jeszcze gadać i gadać, jak to mi się podoba i czasem też nie podoba się ten serial, bo jednak miał jakieś tam odcinki, szczególnie właśnie pierwszy sezon, gdzie trochę poziom był słabszy i miał te odcinki takie, co były wyraźnie gorsze, ale już od drugiego sezonu jest naprawdę super. Mógłbym się jeszcze, tak jak mówię, więcej rozgadać, ale to musiałbym podzielić bardziej na kategorie, na przykład tylko bohaterowie, tylko złoczyńcy, tylko w ogóle jakiś, nie wiem, sezon pierwszy, drugi osobno omówić, ponieważ jest tutaj naprawdę masa i przed każdym kolejnym sezonem trzeba było oglądać recap z powtórzeniem, co się tak działo, bo tyle się działo, że to głowa mała.
Na razie to chyba wszystko i mam nadzieję, że jeśli się wahaliście, to w jakimś stopniu, jeśli jeszcze byliście zainteresowani tym serialem, to rzuciłem wam trochę światła i pokazałem, z czym go się je. Jeśli to filmo podcastowo podobne coś wam się podobało, to zostaw lajka pod filmem i jeśli będzie jakieś zainteresowanie, to do zobaczenia w podobnego typu materiałach. Hej!